Masz Negeva?
Ty, jak on się zakręcił w ogóle, nie? W samochodzie, jaki Bóg! <laughs>
Dobra, to trójeczkę?
No, możemy z- z- zrobić trójeczkę i trzysta hapsów.
Difficulty three, three hundred H P,
Patrz, tu masz poziom na górze, dwie gwiazdki. To tak słabo.
Wiem, widzę, widzę. No, no niby słabo, to, ale ja obecnie jestem bez
<laughs>
one hundred H P,
rangi, więc...
Nie ma friendly fire. O! Patrz!
Co to? <laughs> Dobra, weź tego Ruska, nie ten. Nie.
one hundred H P, three hundred H P.
Nie, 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 trzysta.
trzysta?
Okej, music niech będzie, że jest, chociaż nie wiem czy...
No dobra.
I jak...
Nie, music wyłączmy może.
Music disabled.
Okej, jak to się startuje?
E, nie mam pojęcia. Czekaj, jakoś wystartowałem wcześniej.
Okej.
A.
A jakieś bronie, coś takiego? Jest, dobra.
Tutaj mamy M K.
Cover the hackers, okej. Ja mam kałacha, ale kałacha. Eee, linę, tak? Gdzieś... Mo... Dobra. Rób coś. Ej, jak, jak to zrobiłeś?
<laughs> E. Wciskasz.
Okej, lecę. O fuck, czy wyląduję? Dobra. No ej! Nie, <laughs> nie mogę się odłączyć.
Ej, ale... E, E wciskasz, żeby się odłączyć.
<laughs> Dobra, dobra. Ech. O kurwa, o kurwa, prawie spadłem. Dobra, ale żyję.
Myślałem, że spadłeś.
<laughs> Ja też tak myślałem. Czyli muszę się na nowo nauczyć poruszać w C S ie, bo całe wieki minęły.
Spoko. No ja tak samo dawno nie grałem.
To widziałem, że bocika jakiegoś zabiłeś już.
Tak, tak.
Masz jakąś ten? Czekaj, aha, nas, gdzie nas kieruje? Gdzie musimy iść w ogóle?
Też nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Jak ty, jak ty się do tego napadu przygotowywałeś? Na dół pewnie trzeba zeskoczyć, wiesz?
Ja się nie przygotowywałem, właśnie o to chodzi, żeby robić tę misję po raz pierwszy.
Podejrzewam. Ej, on mnie strzelił mnie ktoś.
No, bo tam był bot. O!
Kurwa, jakie drew... No, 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 co?
Tu do windy mamy iść.
Gdzie jest wina?
Łuku! Bo czekaj, co to jest? Mam skakać, dobra. Tam przy...
Skakać masz?
Tak, przy windzie masz... O Jezus. Tutaj masz, widzisz guzik, chodź.
No, widzę.
No, wciśnij sobie.
Okej. Mam to pokonać, rozumiem.
I hakujesz. Tak, tak, tak. Możemy na zmianę to robić. Chyba. A może?
Okej.
Mo tak, no, jak spadniesz, to cię wywala.
O, ty, wywaliło mnie. A nic, a nic nie zrobiłem. Ładnie le- leciałem. Dobra.
To czerwone... Ta, ta podłoga się rusza. Ty, bo ona...
No.
Musisz uciekać przed podłogą chyba. E?
Ale ty, ja, ja w miarę szybko to robiłem.
E, ty, ty. Jezus, byłem już prawie. Przy, przed, przed drzwiami mnie samymi wywaliła, dawaj.
Pokaż, czekaj.
<laughs> Ale nigdy nie byłem dobry w bunny hopowaniu.
A, spadłem. A, dobra, jeszcze raz. Czekaj, czekaj.
Tam jest, tam jest bot. Dobra, ja sobie bota zabiję.
Zabij go.
No głupi skacze sobie.
Kurde. Ja pierdolę.
Dobra, jak teraz ci się nie uda, to ja.
Okej. Nie no, przecież to nie może być jakieś...
Piwo.
Ale to zapierdala.
W końcu. <laughs> Słaby jestem. O, dałeś.
Jestem, dobra, otwarte.
Dobra.
Teraz. Mamy tu wejść? <laughs> Wenty. Ty, już ammo nie mam.
O kurwa. Ty? A, jak to nie masz ammo?
dziesięć ammo mam.
Ja mam trzydzieści H P, nie?
O, to może ja teraz pogrzę.
To żeś dobrą broń na heista wziął, powiem ci. To jest jakieś...
A to nie ja wybierałem, to, to było ten.
Jak to? Ja kupiłem sobie.
Jak te boty mnie pokusiły szybko. Ja nie żyję. To była broń, a ty, ty kupowałeś broń?
I rozumiem, że cię nie...
Nie no, chyba dopiero jak zginiesz to ten.
Tak. Ja kupiłem.
Aha, ja podniosłem z ziemi, tam była.
Możesz mnie spektować?
Tak, tak, spektuję cię, ale chciałbym pograć.
Ty, ale jak ja mam stąd wyjść?
Nie wiem. Ty, kucyk, może nie graj zawką.
<laughs> No wiesz, jak mi tak latał. Dobra, mamy kody.
I wysadzamy podłogę. Mam dwadzieścia H P.
Ach!
Leży, ale mam sześć H P. Więc zabij.
No, schowaj się.
Morduj.
Nie mogę trafić, nie? Dostał w nogi, no. Serio? <laughs> Ja pierdolę, nie mogę trafić, dobra. Dobra, to co?
I w lewo.
Po furę, tak?
Dawaj, dawaj. Ta. Bo tam też są boty, ja tam zginę.
Dobra, a gdzie są?
W domku, widzisz? Tam taką chatę po lewej?
Po prawej chyba.
Po prawej, sorry, no.
No. A są w środku?
No to tam. Tak. Nawet nie ma za czym schować. Głupie.
Ała, uważaj, uważaj, gdzie są? Nie widzę ich.
Jeden tam z prawej całkiem, za białym kontenerem.
Widzę!
Strzelaj do niego!
Uważaj.
Morduj!
Nie mogę go trafić? The fuck?
Wybieg.
Po lewej!
Gdzie? O, jest!
Dostał raz.
Leży.
Leży.
Nice.
Jesus.
<laughs> Chcesz jechać furą?
Dawno nie strzelałem. Dawki. E, mogę jechać.
To dawaj, o teraz jest zielona.
To nie było czegoś takiego? Zielona to ja, dla mnie jest czarna.
Dla ciebie jest czarna? A jaka wcześniej była?
Tak. I zbugowane modele są. Okej.
A wcześniej jaką miałeś?
Też czarną. Taką samą.
Ja miałem niebieską.
To, to widać, że to jest zbugowane. Ja nawet kierownicy nie widzę, nie?
Ale trzepie nią na zakrętach. Wow, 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 wow.
Pick up your teammate and go to the bank.
Ty może... Ale o jakiego teammate'a chodzi? Ty tam z tyłu coś... Nie, czekaj. Nie wiem.
Nie wiem, mamy chyba kogoś zgarnąć po drodze, tak to przynajmniej rozumiem.
Ale kogo? O, bus!
Nie wiem.
Co on tu robi, ty?
O Jezu, autobus przewróciłeś!
No tak, no. <laughs> Wiem, widzę. Ale dlaczego? <laughs> Co coś się odpierdala w tym, w tej misji, nie? Ty, driftuje jak chuj, nie? Naprawdę. Park your car.
No to mówię.
O!
Park your car.
Żałuję trochę, że mam awkę teraz.
Respawn point. Mamy respawna. Nice. No i teraz zadziałało.
No ja nie wiem, co to się buguje.
Kasę wybierajmy.
Jak?
Nie wiem, no. Na overpassie się jak strzeliło w bankomat, to... O! Zakładnicy! Nie, to więźniowie!
Uważaj, bo masz mało H P.
To... Wiem, ale... Za drzwiami po lewej. Już nie mam mamo. O, A O G podniosłem.
Nie masz?
Dobra, podniosłem A O G.
Ja też nie mam za dużo. Okej. Ty, co my mamy tu robić? Tu masz pompę, jakbyś chciał.
Wynieś zakładnika.
Co mamy?
<laughs> Nie wiem, no wynieś zakładnika.
Ty, ginę! O, dobra, żyję.
Gdzieś bieg.
Siedem hapsów mam.
Ja mam sześć.
No, to dobra. Ty, tu jest kolejny mini ten, gierka.
Dawaj, rozwalamy skarbiec. No to dawaj. Potem mi pokaż ją, bo chcę zobaczyć.
Okej. Okay. Ale łatwa. Okej.
Ale trochę montowania nas czeka.
Okay. Co tu? Czekaj, tu chyba trzeba coś wysadzić.
Uuuu. Lubię bomby.
Co jest? Ty, ja nie mogę nic tu zrobić, nie?
Może ja muszę, czekaj. Pick up. Uh, put the last turret here.
Okej, aha, to jest...
Fajne.
Ty, ale weź to, żeby to...
Nie wiem. A, chyba tak.
A, ty, nie mogą hostage'ów. Zakładników nie mogą wyciągnąć. To będzie po sprawie, nie?
To ty, to ty coś strzelasz, czy to ja?
Nie, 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 ja nic nie robię.
A, już wiem, jak to działa. Ciekawe te misje nawet.
Zakładam, że... <laughs> Ty, na razie tutaj... O, jest, kurwa.
Ej, przebiłem przez ścianę.
Dobra, zginąłem. Za mało miałem hapsów i tą awkę niepotrzebnie wziąłem.
No jak to zginąłem, dobra.
Poczekaj, czekaj, mamy respawn pointa, czy nie mamy?
Tak, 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 przed bankiem był.
Ciekawe, czy będzie można broń wybrać sobie.
Surprise, motherfucker.
O kurwa! Co to było? <laughs> Jak się skampili, nie? Ja pierdolę, co za mędy.
Ej, trudne są te boty.
three hundred.
Hakowanie. Dobra, idę po broń.
Mam mało ammo.
Idę po broń, bo to on się chwilę otwiera, ten safe.
O, teraz przynajmniej widzę safe, a nie jakieś czarne gówno.
No i bardzo dobrze. W końcu ci się naprawiły tekstury. No i dobra. Zabiłeś kogoś, kto ma ammo?
No i co, to się ot- ma otwierać? No, zajebałem dużo tam osób.
No, to się chwilę otwiera. Dobra, mam memkę.
No nie otwiera się.
On się chwilę otwiera, poczekaj. Ja też się tak długo otwierał.
O, jest, wreszcie. Może trzeba było tu nacisnąć jeszcze.
No. Nie wiem, ale nie, wcześniej też naciskałem i też tak było. Dobra. Bierzemy!
A to trzeba naciskać E, szybko.
Ja, tak, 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 tak. Ale to i tak ma jakiegoś tam cooldowna, w sensie nie możesz tak, wiesz, spamować i...
Nie, ale i tak chyba szybciej robimy niż, niż ty sam.
Tak, tak, no to to tak.
Ile masz hapsów? Ja mam sto dwadzieścia siedem.
sześćset siedemdziesiąt dwa.
No, to musisz, to będziesz pierwszy stał.
Tak, tak, dobra. Ile hajsu? Dobra, enough.
Dobra, go. dwadzieścia kulek mam w broni. No szkoda, że apteczek nie ma.
Puść mnie przodem. No, mogłyby być, to fakt.
A muszę broń zmienić, a tu nie ma żadnej fajnej. Na gewy są.
Zrespili się na naszym aucie. Ej, tych z pistoletami to jest jakaś masakra zabić. Jak biegają. Ej, gdzie nasza fura? To jest to? To?
Tu jest, no, tylko bez koła.
<laughs>
Prowadź.
Gdzie mam jechać?
Ty, no nie wiem.
<laughs>
W sumie nie wiem. O, patrz, patrz, patrz na górze.
Zabijaj go! Dobra, ale chyba tu mam jechać.
Nie mogę, przecież... No, chyba tu tylko w lewo, w prawo.
O, to jest barykada.
O!
W drugą. Ty!
Słod za nami. Ty, no...
Ja jadę tyłem.
Z... <laughs> No to nie jedź tyłem, tylko... <laughs> Dawaj, dawaj.
Dobra, a ja tylko mam koło na masce.
<laughs> Ty, to jest w chuj glin, więc...
Eee!
Ty gdzie? W prawo myślisz? W prawo chyba.
To jest rampa!
W prawo, a nie.
Na rampę!
To leć!
Na pewno na rampę! Boże, auto przyleciało obok. Ej, przed nami coś.
Wiem, ładuję, czekaj. Żeby nas nie rozwalili.
Dobra, spoko, ja jadę. Autobus omija.
Kurde, jakieś autobusy.
Ej, kolejne auto. Gdzie mam jechać?
Ty, źle pojechałeś chyba, w lewo, w lewo.
Dobra, tutaj, w prawo. Ty! Bot, Bot Week zabił Botwicka.
No, trochę go rozwaliłeś. <laughs>
Wjechałem w nich, oni wybuchli.
Okej, kolejny etap chyba, wiesz?
Tak zawsze, zawsze marzyłem o tym, żeby jechać autem w C S-ie.
Ty, patrz.
Silnik Source'a jest do tego idealny.
Ja tu nic nie trafiam generalnie, nie?
Masz Negeva?
Ty, jak on się zakręcił w ogóle, nie? W samochodzie, jaki Bóg! <laughs> Uważaj, nas zepchnie. Tak, mam nagrywa.
Uuu! Granat!
Nie, stary! Stary, jedź! Co tu się dzieje z tymi...
Jezu, co to było?
Co się dzieje z tymi glinami, nie?
Dobra, jadę w prawo! Ej, teraz przynajmniej wiadomo gdzie jechać, to jest dobre.
Jedź, jedź, jedź. O kurwa, dostałem, lej, jedź, jedź.
Dostałem heada.
Ja też. Ty, te boty są w ogóle z tego, nie? Zbugowane.
Ej, nie mogę już dalej jechać! To jest koniec drogi, to jest ściana!
Ja pierdolę, ty żeś nas załatwił.
A tu nie miało być... Gdzie? Dalej nie pojadę.
Nie. Czekaj, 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 czekaj. Weź mnie, puść, cofnij. Dobra, jedź.
Eee, nie mogę właśnie, musiałem do przodu jechać, żeby wyjechać.
Okej. W ogóle siedzę z tyłu, nie wiem czemu.
O, znowu auto odbiło. <laughs> Gdzie mam jechać?
<laughs>
Chyba tam, nie?
Nie, czekaj, stój, stój, stój. Wróć po mnie, bo kurwa zabiło, zabiją mnie, nie?
Chodź, chodź.
Powiedziałem, wróć po mnie, a nie wysiadaj z samochodu.
Ale i stary, jak zacznę wracać, to nie wiem, jak to auto się zachowa.
<laughs> Przecież on ucieka nam ten samochód. Wbijaj. Dobra, go, go. Nie wiem, gdzie to trzeba jechać, nie? Nie ma oznaczeń żadnych.
Kuchni na pewno. To są tekstury. Oj, patrz, auto odbił.
Przed nami, uwaga, uwaga, nie, nie wieb się w niego. Dobra.
Omijam je. Jestem driverem, nie?
Aha.
Ej, obok mnie siedzi jakiś pan z nożem.
<laughs> Brawo. Ja pierdolę, jak ty...
Datora?
Koło nam następne zaraz odpadnie, nie?
Już oba nam odpadły. Ej, już nie mogę jechać, bo...
Ja, żeś nas załatwił?
Ale patrz, jadę tylko powoli.
No. Stary, to ma być jazda?
No. Ale patrz, drugie mamy. Czemu nie jedzie?
Ty, mamy tylko z jednej strony koła. Nie, no. Żeś nas rozwalił, nie? A przecież my... Z...
Dawaj, idziemy z buta.
Nie, no nie, nie, jak nie ukończymy tego, to się wkurwia. Ja już mi się następnym razem nie chce robić. Na kogo tam strzelasz?
No mi też już, na sobotę. O, trafiają mnie! Jeden leży.
Jeszcze jeden za traktorem gdzieś był.
Wiem, wiem. Strzela do mnie, ale... Nie, to za płotem jest. Leży.
Nie, no masakra, rozwaliłeś nam furę, nie?
Ty, tutaj teraz pociąg powinien być. Ty no, ej, spróbuj nie rozwalić tej fury przez całą tą drogę. Nie jest takie łatwe. Nate. <laughs>
czterdzieści H P mam.
No to Nate chyba cię nie zranił.
Słucham?
Ten Nate cię zranił?
Nie, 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 nie.
Ty, może daj mi iść pierwszą, jak masz czterdzieści H P.
Co, jeden pies, jak zginiemy, to już tak. Jezus, no. Tam jest pociąg?
Coś jest. Ty, może lepiej w jakieś takie gierki grać typu, nie wiem, parkour czy coś. O patrz, tą furę zgarnialiśmy.
No, może. O, koniec, tak?
Yes! Rozwaliliśmy auto, ale przeszliśmy misję.
Koniec?
No chyba tak, no terroryści wygrywają. No co?
Nie, no w sumie nic się... O, ja pierdolę, dobra, wreszcie, nie?
<laughs>
O ty, ale żebyś ty widział w ogóle tych C T-ków w samochodach, co nas gonili. Przecież oni się kręcili wokół własnej osi, trzysta sześćdziesiąt napierdalali tak non-stop, nie?
Zobaczę na YouTubie.
No.
O, to jest dobre. Ciekawe, czy nas w końcu zabije. Ile masz H P? Postrzelaj w niego trochę.
czterdzieści.
To mnie rani, nie ciebie.
Mnie też.
No, zginąłeś.
<laughs> Dobra, Livid, dzięki za tego heista. Tyle, co się nawkurwiałem, to... to... No to dużo.
Co, już dawno się nie nawkurwiałeś?
Dokładnie. Dobra. To szuk- szukaj następnych tych map i będziemy grali coś może.
No nic. Spoko.
Jak będą ciekawe.
<laughs> Może następnym razem będzie mniej ten. A wiesz co, może następnym razem po prostu odpalę i ją trochę przetestuję zanim ten.
No, no tak by było, wiesz, no fajnie, fajnie by było, nie?
Bo teraz tak na ślepo graliśmy.
No dobra.
Ej, ale miała dużo łapek w górę, to myślałem, że będzie fajne.
Hmm? No, to jeszcze nic nie znaczy. No ale dobra.
W sumie tak.
Dzięki za gierę yy, i do następnego.
No, dzięki również. Na razie.
Nara.